Oczywiście znacznie częściej osoby ze spektrum autyzmu, myślę tu o osobach z zespołem Aspergera, wchodzą w relacje z osobami przeciwnej płci. Warto jednak zaznaczyć, że jak wskazują badania, w populacji osób z zespołem Aspergera, czy w ogóle osób ze spektrum autyzmu, jest więcej osób homoseksualnych niż w populacji osób neurotypowych. A zatem możemy przypuszczać, że oczywiście osoby wchodzą również w relacje z osobami tej samej płci. Chciałabym tutaj dodać, że nie tylko osoby homoseksualne z zespołem Aspergera, a zwłaszcza myślę tutaj o kobietach, wchodzą w relacje z osobami tej samej płci. Zdarza się, że kobiety z zespołem Aspergera heteroseksualne wchodzą w relacje z kobietami. Ma to związek z faktem, że wiele kobiet mówi o sobie właśnie z zespołem Aspergera, że ja nie czuję się kobietą, ja się czuję osobą. I nie do końca bliskie jest mi to, żeby wchodzić w społecznie przypisane role kobiety. Jak wiemy, znacznie łatwiej wejść, znaczy jakby nie wchodzić w tę rolę, związując się z osobą tej samej płci. Część kobiet to kobiety, które można w języku angielskim określić tomboys. O sobie tak mówi Temple Grandin, znana osoba ze spektrum autyzmu, która powiedzielibyśmy w języku polskim, użylibyśmy takiego określenia chłopczyca, tak, która preferuje raczej taki może męski, może taki niezwiązany z płcią sposób ubierania, raczej preferuje stroje typu unisex i wiele kobiet z zespołem Aspergera taki styl ubierania preferuje. Znam osobę, kobietę, która mówi, wiesz, jeżeli ja założyłabym na siebie sukienkę, to tak naprawdę czułabym się jak przebieraniec. Nie wyglądam dobrze. I chyba coś w tym jest. Myślę, że warto tutaj zwrócić uwagę na to, że właśnie to wchodzenie w relacje z osobami tej samej płci może być szansą do tego, żeby nie wchodzić w takie typowe kobiece role. Mówił też o tym Peter Schmidt, ale też mówią inne osoby z zespołem Aspergera, że wejście w relację z osobą tej samej płci daje szansę na to, żeby czuć się bezpieczniej, ponieważ znam swoje ciało, wiem, jak moje ciało funkcjonuje. Nie muszę poznawać tej płci przeciwnej. Zakładam, że druga osoba ma podobnie. A zatem łatwiej wejść na przykład w takiej relacji seksualnej, w relację z osobą tej samej płci. Więc nie musi też być tak, że osoba jest osobą homoseksualną. Zdarza się, że jest osobą biseksualną.
Peter Schmidt mówił podczas swojego wystąpienia, że w zasadzie to ja się czuję w 60% osobą homoseksualną, w 40% osobą heteroseksualną, a to, że mam żonę i dzieci, wynika z faktu, że po prostu wiem, że będąc w relacji z osobą tej samej płci nie mógłbym zrealizować moich pragnień o byciu rodzicem, czy też byciu małżonkiem. Więc nie jest to takie oczywiste. Myślę, że to jest bardzo ciekawe zagadnienie, mianowicie orientacja seksualna i spektrum autyzmu. To jest bardzo, bardzo ciekawa kwestia, która wymaga jeszcze badań.